Monotoniczność ciągu geometrycznego. Od czego zależy? O ile w ciągu arytmetycznym wszystko zależało od różnicy, tak tutaj mm, będzie inaczej. Wszystko będzie zależało od Q i od A jeden. Chcę, żebyście zobaczyli y, takie cztery proste przykłady. Tutaj pierwszy wyraz jest dodatni. Pierwszy wyraz to jedynka, natomiast Q wynosi dwa. Tutaj pierwszy wyraz to minus jedynka i Q też wynosi dwa. Co ważne, pierwszy, pierwszy ciąg jest ciągiem rosnącym. Myślę, że wszyscy widzicie. Natomiast myślę też, że widzicie bez problemu, że ten drugi jest malejący. Q jest identyczne, inne jest A jeden. Teraz zobaczcie tutaj. Pierwszy wyraz jest jeden, Q jest jedna druga. Ciąg jest malejący, zobaczcie, coraz mniejsze liczby. Wszystkie dodatnie, ale coraz mniejsze. Tu jest minus jeden, Q też jest jedna druga. Ale ewidentnie, może tak, to, to, tutaj może tak nie jest do końca bardzo istotne i widoczne, ale mam nadzieję, że widzicie, ten ciąg jest ciągiem rosnącym. Ja wiem, że jego wszystkie wyrazy są ujemne, natomiast mm, ewidentnie ten ułamek tutaj przed minusem jest coraz mniejszy, czyli mamy coraz bliżej zera, liczbę coraz bliższą zeru. Więc jak rozpisać, kochani, monotoniczność, skoro no, wszystko zależy od dwóch, e, dwóch składników? Wezmę i rozdzielę moją tablicę na dwie części. Hop. I teraz zobaczcie. Inaczej wygląda sytuacja, kiedy A jeden jest dodatnie, a inaczej, kiedy A jeden jest ujemne. I teraz, kiedy pierwszy wyraz jest dodatni, to jeśli Q jest większe od jedynki, ciąg jest rosnący. Ja akurat miałam Q równe dwa. Jeśli Q jest ułamkiem między zerem a jeden, ciąg jest malejący. Tak mnożenie przez, przez ułamki zmniejsza liczbę. Jeśli Q jest ujemne, co wtedy? Nie podałam przykładu, a szkoda. E, powiedzmy minus jeden, dwa, minus cztery, osiem, minus szesnaście. Tu pierwszy wyraz to minus jeden, a Q to minus dwa. Q jest ujemne, sprawia, że na przemian wyrazy są dodatnie i ujemne i to nie zależy od tego, czy pierwszy wyraz jest dodatni, czy ujemny. Zobaczcie. Jest. Q ujemne sprawia, że ciąg nie jest monotoniczny. Na przemian są liczby dodatnie z ujemnymi.
Ciąg nie jest monotoniczny. Albo inaczej, jest niemonotoniczny. Co z ciągiem stałym? No, jeśli Q jest jeden, pamiętajcie, to jedynka jest takim elementem neutralnym mnożenia. Ciąg jest stały. Jeśli A jeden jest ujemne, to mamy sytuację odwrotną, czyli gdy Q jest większe od jedynki, ciąg jest malejący. Malejący. Kiedy Q jest ułamkiem między zero a jeden, ciąg jest rosnący. Kiedy Q jest ujemne, ciąg jest niemonotoniczny. Q równe jeden, ciąg stały, to się akurat nie zmienia, czyli to, kiedy ciąg jest niemonotoniczny, kiedy ciąg jest stały, jest identyczne. Natomiast w przypadku ciągu rosnącego i malejącego trzeba uważać, koniecznie trzeba sprawdzić pierwszy wyraz, żeby yy, określić monotoniczność ciągu. Koniecznie trzeba wyznaczyć pierwszy wyraz. Mam jeszcze do czynienia z takimi innymi ciągami. Podam tutaj przykłady. Natomiast jeśli pierwszy wyraz jest jakąś liczbą dowolną, a Q jest zerem, tutaj Q równa się zero, to zobaczcie, ten ciąg tutaj maleje, a potem jest cały czas stały. Ten ciąg jest nierosnący, czyli malejący i stały. Ten ciąg tutaj jest nie malejący. Rośnie, a potem jest cały czas stały. I mamy jeszcze taki inny ciąg. E, ciąg, który pierwszy wyraz jest równy zero i potem już niezależnie od Q wszystkie wyrazy są równe zero. Ten ciąg jest ciągiem stałym. Ten ciąg jest geometryczny, on jest też arytmetyczny. Natomiast z tego filmiku chcę, żebyście uważali. Jeśli macie wyznaczyć ciąg, szczególnie w zadaniu zamkniętym, macie podany na przykład wzór ogólny ciągu geometrycznego, macie określić jego monotoniczność. Pamiętajcie, oprócz Q musicie wyznaczyć sobie pierwszy wyraz i dopiero wtedy określić, czy ciąg jest rosnący, malejący.